Prawie zawsze przystaję tutaj. To jest w połowie drogi między parkingiem a schroniskiem Orzeł. Tajemnicze drzewo. Ma swoją bogatą historię. Pod tym drzewem odbywały się takie spotkania i zapadały takie decyzje, o czym nikomu się nie śniło. Ale trzeba ruszać w drogę dalej. Kiedyś mam nadzieję, że opowiem historię związaną z tym drzewem. Mam na tej trasie sporo ulubionych miejsc albo takich miejsc, które mi zapadły w pamięci. To jest Buk. I ta gałązka buka, która jest z tamtej strony, powoduje, że często zatrzymuję się w tym miejscu, jak idę na Wielką Sowę, a takie widoki dostaję w nagrodę za to, że poderwałem się z wyrka rano, że postanowiłem iść mimo że mgła. Jakaś mrzawka drobna. Tam daleko za drzewami, może nie tak daleko, schronisko Sowa. Na pewno zamknięte, rzecz jasna, ale schroniska sobie radzą w ten sposób, że można u nich kupić kawę, herbatę i pić przed schroniskiem. Jesteśmy za schroniskiem Sowa. Droga jest ośnieżona, a tam jest mgła. A mgła to tajemnica. Tam za chwilę wyjdziemy i zobaczymy, co też życie nam przyniesie. Z, zszedłem z udeptanej ścieżki prowadzącej na Wielką Sowę. Wszedłem w taką, no, wszedłem na taką małą polanę. Stoję w śniegu, niemalże po kolana. Na wszelki wypadek przypomnę. Dzisiaj jest siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jakby na to nie patrzeć, zima w pełni. A to jest Buk. Mój ukochany Buk. Zawsze buki są piękne. O każdej porze roku.
Tak wygląda świat. Dzisiaj tu nie było nikogo. Te ślady, które są z tyłu, to są moimi śladami. Widać, jak są głębokie. To są kijki. To przejdziemy się, przejdziemy się jeszcze kawałek dalej. Nie wiem, czy to można teraz robić zdjęcia, bo strasznie miga. No i jak tu nie kochać życia, jeżeli życie nam funduje co chwila takie widoki, jak nie cieszy się życiem. I to oczywiście Buk mały. Jeżeli nikt mu nie będzie przeszkadzał, jeżeli zostawi się go w spokoju, to za trzysta lat będzie potężnym drzewem, wielkim, okazałym, budzącym podziw i radość tych, którzy będą mogli go podziwiać, patrzeć na niego. Ale warto ruszyć tyłek i warto wybrać się na wędrówkę, jakąkolwiek. Ta szczególnie jest piękna, ale jeżeli nie mamy radości podmuchu wiatru, jeżeli nie mamy radości kropel deszczu, płatków śniegu, to nasze życie chyba jest trochę smutne, trochę mniej pełne. Zaczyna wiać wiatr, więc trzeba szybko stąd uciekać, bo nie wiadomo dlaczego ten wiatr wpada pod kurtkę i próbuje mnie przenicować. Jakby chciał powiedzieć, a będziesz miał jeszcze jedno doświadczenie z tej wędrówki. Zamykam aparat, wędruję dalej.
Na Wielką Sowę można wędrować, ale można również wjeżdżać rowerem. A to jest pan, który wjechał rowerem, mijał mnie po drodze, już zjeżdża ze szczytu i wyraził zgodę na to, żeby zrobić mu zdjęcie i być może będzie chciał powiedzieć kilka słów o sobie. Proszę.
Jestem mieszkańcem Jugowa już praktycznie od urodzenia. Wychowałem się w, na tych terenach. Uwielbiam jeździć po górach i od, od dawna jeżdżę, a od niedawna zacząłem jeździć nawet zimą. Jak widać, yy, można na rowerze spokojnie yy, zimą przemieszczać się yy, nawet w głębokim śniegu. Kilka razy w tygodniu wjeżdżam tutaj na Sowę, na Wielką Sowę lub na Kalenicę, właśnie na, na rowerze.
Super. Sowy. Widać wieżę na Wielkiej Sowie, ale ledwo widoczna. O, wchodzą następne osoby, słychać. Gałązki świerka. I również gałązki świerka. A to jest kora świerka. Ile to jest fantazji. Każda kropelka. Każda. A tam u góry jest niebo. Ale z całym szacunkiem. Jeszcze. Jeszcze do nieba nam nie śpieszno. To oczywiście Bóg w swoim majestacie. Jak statek na morzu, płynący w nieznane, szukający wiatru. Śnieg spada z drzew. Już jesteśmy blisko schroniska Orzeł. Ale ciągle jest mgła. I ciągle jest pięknie.
Taki mamy świat. Widocznie na dwadzieścia metrów taka, a dalej już. I teraz brnę w śniegu prawie po kolana. Ale co mi tam? Mieszkam tutaj już ponad dwadzieścia lat. Staram się w miarę często wędrować po okolicy. W tym miejscu jestem wiele razy. Ale gdybym był pierwszy raz, to bym zwątpił. Świat całkowicie inny niż jest w mojej pamięci. A żeby dojść do tego świata, który znam, trzeba przebić przez tą mgłę. Dochodzimy do schroniska Orzeł. A proszę uwierzyć na słowo, ono tam jest. Świat jest y, przepełniony miłością. Y, to jest y, na poboczu ścieżki. To jest ścieżka prowadząca na Wielką Sowę. Już schodzę i znalazłem taki napis. Wszystkim, a zwłaszcza tym ludziom, którzy ten napis zrobili. Wszystkiego pięknego. Niech życie będzie przepełnione miłością. I może warto tym znakiem, tym symbolem zakończyć to moje dzisiejsze, dzisiejsze wędrowanie na Wielką Sowę.